Witajcie, jak co tydzień zapraszam Was na Top 5. Zestawienie najlepszych postów z gizmodo.pl. Na miejscu piątym bardzo smutna wiadomość dla fanów nietypowych symulatorów. Microsoft postanowił zablokować wydanie pierwszej erotycznej gry dla Kinecta. Uzasadnienie jest proste. Firma dba o to, aby wszystkie tytuły na jej konsolę były przyjazne rodzinie. Jest to dość dziwne, ponieważ produkcja Trix propaguje przecież wartości prokreacyjne. Nokia 3210 powraca w glorii i chwale, aby uratować od zdenerwowania wszystkich tych, którzy narzekają na kolorowe wyświetlacze, panele dotykowe oraz kamery z megapikselowymi matrycami. Ponownym wprowadzeniem telefonu na rynek zajmie się francuska firma Leki. Do zakupu zniechęca jedynie cena, którą ustalono na poziomie 75 euro. Na miejscu trzecim nietypowy gadżet, który przyprawi o bezsenność wielu ochroniarzy na lotniskach. Zobaczcie kartę kredytową zamieniającą się w nóż. O włos od zwycięstwa znalazł się niesamowity film dokumentalny, który pokazuje, co się stanie, gdy podpaloną mikrofalówkę pogłaszczemy grabiami. Zasłużone drugie miejsce ze względu na niebywałe walory edukacyjne. Na miejscu pierwszym usługa Google Translate. Dzięki pomocy naszego czytelnika Pablo odkryliśmy, że hasło Beata Kozidrak tłumaczone jest na, uwaga, Michael Jackson. Ta sztuczka już nie działa, ale jeśli chcecie zobaczyć niebywałe umiejętności translatora, wpiszcie frazę Beat bez A Kozidrak.